Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na szarpanego kurczaka BBQ. Przepis bardzo szybki, bardzo prosty. Możemy tutaj użyć dowolnego mięsa z kurczaka, które da się poszarpać. Może to być grillowana pierś, mogą to być resztki kurczaka z grilla, może być mięso z rosołu, mięso pieczone z udek czy z pałek. Jeśli nie mamy, to możemy wykorzystać 500 g fileta, którego doprawimy solą, pieprzem i obsmażymy na łyżce oleju i później poszarpiemy widelcem. Ja tak jak widzisz, tutaj mam już gotowego fileta, którego dziś wcześniej piekłem. Ponadto do kurczaka potrzebujemy pół szklanki ketchupu, jedną łyżeczkę miodu, jedną łyżeczkę octu jabłkowego, ewentualnie octu winnego. Jeśli nie mamy octu, możemy wykorzystać jedną łyżeczkę cytryny. Dodatkowo będziemy potrzebować jeszcze pół szklanki wody, jedną łyżeczkę papryki wędzonej, pół ewentualnie jedną łyżeczkę chili i do smaku odrobina soli. W pierwszej kolejności zajmiemy się rozszarpaniem mięsa. Gdy mięso mamy porwane, na patelnię damy pozostałe składniki. Pół szklanki wody, pół szklanki ketchupu. Dołożymy jedną łyżeczkę miodu, jedną łyżeczkę octu jabłkowego, ewentualnie ocet winny albo sok z cytryny, jedną łyżeczkę papryki wędzonej. Ja dołożę pół łyżeczki chili. Jak lubisz ostrzejsze smaki, możesz dać więcej, choć proponuję wystartować z mniejszej ilości, żeby nie przesadzić. Dam szczyptę soli. Sos nam zawrzał. Teraz dołożymy mięso. Za chwilę sprawdzimy smak. Możemy dołożyć więcej chili, więcej soli. Jak lubimy słodsze smaki, możemy dać jeszcze odrobinę miodu. Zmniejszamy płomień i redukujemy. Mięso świetnie smakuje, czy to z białym ryżem, czy w tortilli, czy w bułce. Sposobów wykorzystania jest wiele. Ja zrobię w bułce z dodatkiem sałaty. Sos, tak jak widzisz, się pięknie zredukował. Tak się mięso prezentuje w bułce. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania, pozdrawiam i życzę smacznego.